Świetnie rozegrała aut Pogoń Szczecin. Przyborek fajnie zgrał piłkę do Koulourisa, a ten pięknym strzałem wykończył tą akcję i mieliśmy jeden do zera dla drużyny ze Szczecina. Minuty mijały, a Wisła waliła głową w mur, aż przyszedł doliczony czas gry. Końcówka spotkania, sztab Pogoni już pukał się po zegarkach, a tu jeszcze na koniec został przyznany rzut wolny dla Wisły Kraków. Świetne dośrodkowanie Cziczkana, przedłużenie Urygi i akcję wykończył Satrustegi, który pojawił się na boisku w sześćdziesiątej dziewiątej minucie spotkania. Jednak moim zdaniem sędzia popełnił tu ogromny błąd, który no nie jest sprawdzany przez V A R, mianowicie miejsce wykonywania stałego fragmentu gry. Bo, no nie ukrywajmy, ale Cziczkan nie wykonywał tego rzutu wolnego z miejsca faulu, tylko ustawił piłkę znacznie bliżej środkowej.